Kończę e, seansę z, w Koloseum, w termach, e, niedaleko Sosnowca. Koleżanka ma sklep z garmażerią, ale polecam każdemu, jak będziecie tu w termach, idzie świetną garmażerię sobie kupić. Ale ogień, mistrzostwa, kwalifikacje chyba do Mistrzostwa Polski, a później Mistrzostwa Świata w saunowa- w saunowaniu. Piękna sprawa, ogień jak nie wiem tu był. Opłacało się tak na cały dzień, sześć godzin, ale jak już czuję ból głowy, musiałem się ewakuować. Jak masz ochotę na dziczyznę, steki, burgery, mięso, wędliny, kabanosy i inne przysmaki, jak i też sery, wpadajcie do Garmażerii niedaleko term. Wam kurczę, fajnie to wyglądało, bo dwie osoby się biły tak fight i normalnie ogień losowa, bo to był freestyle, losowa piosenka, losową piosenkę mieli i do niej szykowali układ. Naprawdę świetnie. A na końcu zawsze była muzyka na wyjściu z Gladiatora, aż mnie ciarki brały.